Ja w ogóle chcę to podkreślić. Czuję, że wraz z narodzinami Leosia urodziłam się na nowo również. Wszystko się we mnie zmieniło. Ja to czuję i widzę. Ja jestem zupełnie inną osobą, mam inną wrażliwość, widzę inne rzeczy. I na przykład chociażby takie głupie, ale sen. Ja musiałam zawsze spać 8 godzin, szczególnie przy moim PCOS i insulinoporności. I jak nie wyspałam się, jak nie pospałam 8 godzin, to bez kija nie podchodź. A teraz, ja nie wiem, czy ja może 3 godziny maks może przesypiam. Jakby tak zliczyć te drzemki. I mam takiego powera. Ten chłopczyk mi daje tyle energii i motywacji i siły, że to jest niesamowite w ogóle, co się z matką dzieje, jak dziecko przychodzi na świat. Dzisiaj mieliśmy kolejną muzykoterapię, bo mówiłam wam wcześniej, że tutaj w szpitalu na Madalińskiego bardzo mocno stawiałem na relację matka z dzieckiem, dlatego też to, co ja teraz mam, to jest normalne. Jak się ma wcześniaka, to mamy zostają jeszcze pod opieką tutaj położnych. Jakby się coś wydarzyło, to mam je za ścianą i mogę zadzwonić i przyjdą spytać się, czy wszystko okej. No żeby tak się przyzwyczaić do tego dziecka, no bo był cały czas podłączony pod różne urządzenia i tak po kolei odłączaliśmy te urządzenia, więc to też dla matek jest gdzieś no, takie traumatyczne doświadczenie i widok. No i dzisiaj była też muzykoterapia. Jest tylko kilka szpitali w Polsce, które to mają i właśnie tutaj na Madalińskiego jest i pani Daria przyszła. Słuchajcie, zmieniła piosenkę z Króla Lwa i słowa zmieniła, to znaczy jej mąż. Niektóre na już niedługo będziemy w domu. Ja po prostu tak wyłam dzisiaj znowu. Muzyka po pierwsze mnie bardzo porusza, po drugie słowa z tą całą historią, która się tutaj wydarzyła. No ale bardzo ważne jest, aby śpiewać dzieciom i aby słyszały nasz głos, abyśmy mówili do nich, nawet jeżeli to są głupotki, no i przy przebieraniu, przy karmieniu. I pani Daria tłumaczyła nam to z punktu takiego psychologicznego, dlaczego to jest ważne, dlaczego ona chodzi na onkologię i na OJON do dzieci, neonatologię i gra do tych dzieci, a rodzice śpiewają, więc mamy zamiar kontynuować to w domu. Dobrze, że mamy ojca muzyka, co nie? <laughs> Słuchajcie, muszę sprostować, bo ja sobie coś uwaliłam w głowie, że <laughs> nasza pani od muzykoterapii ma na imię Daria, ona ma na imię Agata, więc przepraszam serdecznie. Mleko mi odbiło <laughs> do głowy. Ale tak, niezmiennie od imienia pani Agata tutaj robi cuda na onkologii i neonatologii i Przychodzi, robi taką muzykoterapię dzidziusiom, gra na harfie, śpiewa i my będziemy dzięki niej to kontynuować w domu, bo nam wytłumaczyła, nie chcę przekręcać słów, ale jak ważne to jest właśnie u takich wcześniaków. No i jest tylko kilka szpitali w całej Polsce, które to robią, a szpital na Madalińskiego jest jednym z nich.